No jak ty kurwa słaby, masz te szlugi palisz i masz.
No szluków już dawno nie pali.
A nie, nie pali kurwa.
No dobra, no wtedy ostatnio.
Nie, nie pa.
A czemu te deski są jakieś takie kurwa no...
Bałem, odjebane.
Tam. No i
A to kurwa kto wyciął?
Łyk, bierz to, bierz to kurwa.
Łyknij, że Paweł.
Przecież to ode mnie nie zależy. Masakra, masakra z wami. Ty jesteś kurwa zależny.
Ej, no powietrze mają
Kurwa, jeszcze stolik rozwalił.
O,
dołu. Ziom.
Kurwa, jaki zjeb.
jak to kurwa stoi?
No. Co ty robisz?
Ej, a ja wiem dlaczego to nie działa. Bo to kurwa, to są nogi, tak musi być.
No przecież tak było przed chwilą.
Nie, było to?
Tak. Było dokładnie tak samo.
Co jest kurwa z tym stolikiem?
No jest rozjebany?
Pociąg tam. Kup nowy stolik panowania. Firmę.
Paweł kurwa nieźle na Markplacie za darmo stołu stoi.
Tak o powinno być. Brawo.
Nie no co. Lepiej jest jak nagrywać. Jest strasznie, ale Zefir ma przyjechać, tylko podobno ledwo żywy.
Aha.
Dlatego ja myślałem, żeby mu jechać do Kofika na szybko, kupić mu z grama.
Ja myślę, że on jest opatrzony.
Fety chyba to.
Co?
Ja myślę, że on jest zaopatrzony.
Bardzo możliwe.
A to to zawsze działa.
O, dopóki laptopa nie postawi.
Zobaczymy jak długo.
Krzywa. Ja pierdolę, widział kurwa.
To jest...
Słoneczko.
Co jest, jest rozwalone.
Siema.
No i tak. Dzień dobry. Czemu ja na razie na razie?
To normalne.
No to wstawaj.
No już pędzę.
No to widzisz, to co gadasz.
Ja nie jestem od stolika.
Ja stoję za kamerą.
O, teraz stoisz za kamerą.
Nie, ja nie stoję za kamerą, mówię, że nie jestem od tego.
Do widzenia.
Nie trzymaj.
Elo.
To włączysz tego laptopa do chuja.
Co to za nowe barwy?
Ale...
Treningowe.
Oj.
O, jeszcze ich nie widziałem.
No widzisz. Jak odwrócisz pomarańcz, to już miał.
Na żywo?
Miał Zefir przyjechać.
Przyjedzie.
No.
A jednak?
No, przyjedzie, ale nie wiadomo, czy będzie w stanie grać za kamerą.
Niszczenie klubowego sprzętu part jeden.
Nie, to się włącza.
No. Co tu się dzieje?
To nie klubowy, to Krystiana. No jest tam. Byłaś tam na górę, mówię, nie
Na szczęście chyba nie mój.
Byłaś na górę, chłopie.
Skąd kurwa ludzi zmuszać, dobra?
Ja mu płacę, to wymagam.
Tak, chuja mu płacę.
No. Ile dostałeś pieniędzy?
Fajny wiatr.
Nic nie dostałem. Wszystko robię, nic nie mam. Jak mi podepniesz, to wejdę na górę.
Łaź, chłopie, nie denerwuj mnie, kurwa, miało być wszystko powłączane, a jest kurwa w pół do, a jest chuja włączone.
No jak zawsze.
No jak zawsze, kurwa.
Nie przeklinaj na klubowych mediach, proszę cię bardzo.
Zachowuj się, bo jeszcze kurwa w pierwszej nie zagrasz.
Będzie wycięte wszystko.
Kran otworzyć klapka.
Ale ja nie mam kamery!
A.
No dzisiaj nie spóźniony. Na L cztery mnie wysłał kolega z Barlo.
Wszystko czego potrzeba. Tak. Jeśli kamera nie będzie działać, to jakby co, to trener ci zala. Ale powinno działać.
Dobrze, że to nie było do mnie.
Nie.
Lepiej, lepiej.
Na którym meczu to była kontuzja?
Sparlo.
Z Parlo teraz graliście?
Tak, no. Dwa tygodnie chłopie El Quattro. Dopiero chodzić zacząłem, bo chodzić nie mogłem.
A ty w ogóle nie masz starych kart pamięci?
Chujowo.
Coś, gdzie jest Tomcio?
No pewnie.
Gdzie jest Tomcio?
Będzie po dwunastej, wyobraź sobie.
Do czego tak?
No bo transport mu zalegał.
O.
Miał, miał BlaBlaCara, ktoś podobno do niego nie zadzwonił.
No on będzie szedł tutaj z pół godziny.
Wow! Zapomniałem, <laughs> że ty tam jesteś.
Dobra, panowie, zanim pójdziemy, zanim pójdziemy, chcę przypomnieć, że gramy tak, przez defensywę, tak? Gramy przez bocznych obrońców, którzy się uruchamiają. Boczni obrońcy uruchamiają się na skrzydłach. Eee, chcę dużo gry z przodu, dużo gry piłką i chcę, żebyście cofali do środkowych obrońców. Chcę, żeby oni też pograli trochę piłkę. Oni są bardzo ważni, bo oni też bardzo dużo, bardzo dużo wykonują roboty z tyłu, nie? Nie chcę, żeby byli tylko od odbierania piłki, ale też od rozgrywania. Harry rozgrywa piłkę od tyłu, a Nizioł posyła lagi na boki, tak? Żebyście zwrócili uwagę na waszą niecierpliwość. Musicie być cierpliwi. Nie może być tak, że macie piłkę wszystko do przodu, nie? Cofamy, cofamy piłkę w razie, kiedy jest taka możliwość. Jeżeli mamy piłkę, jeżeli mamy piłkę na końcu boiska, nie musimy od razu dośrodkowywać. Chcę, żeby, za, chcę, żeby zawsze ktoś był, zawsze ktoś był do rozegrania przed szesnastką, tak? Kamil dużo strzałów z dystansu. Fajnie wiatr dzisiaj wieje pod nas, także myślę, że czuję dzisiaj w trawie, wąchałem dzisiaj tę trawę, czuję dzisiaj trzy punkty. Stasiu?
To może ktoś to po angielsku lepiej tam.
A on... Trzymaj. Dobra, panowie, wychodzimy na murawę, robimy okrzyk.
Robimy robotę, panowie, dawaj.
Ciekawe, czy ogarnął kamerę, bo tam był problem.
Ma kamerę, tylko że kwestia jest chyba sterowników.
Aha.
Piłę, no. Obojętne.
Dobry.
Widzowie, tak. Dzisiaj niestety Pawełek zawiódł po raz kolejny. Prawdopodobnie transmisja live odbędzie się w drugiej połowie. Na razie możecie oglądać tylko nas i ze mną jest Kubuś Witkowski, ja nazywam się Adam Żab.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzisiaj poprowadzimy tego live'a. Roze rozebrzmiał pierwszy gwizdek tego spotkania przez arbitra, arbitra Aslana. Gwizdek sędziego Arslana rozległ się na naszym Estadio La Kukurydza. Zaczniemy od rzutu z autu.
Ale czy ktoś w ogóle tego live'a dał na Facebooka?
Leci tam, to działa czy nie? Ręka, ręka i rzut karny, rzut karny dla naszego zespołu. Jest gwizdek sędziego Aslana. Wchodzi Michał. Jest, jest bramka dla naszego zespołu. Michał Grzywacz. Dziesiąta minuta spotkania. Andrzej Adamiak przy piłce wrzuca piłkę. Michał Grzywacz, dwa do zera. Piękna bramka Michała, troszkę odszedł.
I trochę nam punktów zabrano, trzeba o tym mówić, bo, bo tak było.
Kamil sam, Kamil sam, Kamil. Bardzo ładnie. Zimnej krewi.
Panowie, do czego chcę nawiązać?
Mamy z wiatrem teraz.
Mamy jeszcze pięć minut. Eee, więc tak, no na pewno brakuje mi konsekwencji, co nie? Zrobiło się trzy zero, okej, fajnie. Ale przy tym trzy zero to wyglądacie jak przy ostatnim trzy jeden, że brakuje tej konsekwencji, nie? Z tyłu nie ma rozgrywania piłki. Eee, za mało widzę rozbiegania się środkowych obrońców.
Trener, oni wyszli.
Jeszcze raz?
Oni nie mają jak grać z tyłu, oni wyszli. Oni wiedzą, że mieli z wiatrem, oni wyszli.
Czym chcesz się pochwalić?
Niemieckie, bezalkoholowe. Alkoholowe.
Lepiej powiedz, jak oceniasz pierwszą połowę.
Stabilnie, ale tutaj właśnie cztery zero. Ale obronił.
cztery zero będzie?
Rożny!
Nie, no co ty chłopaków tutaj na straconej pozycji nie ustawiaj.
Nie no, dobrze jest. Ale taki wynik średni bym powiedział.
A jaki by cię satysfakcjonował?
Do przerwy?
No?
Z cztery pięć. Mogło być, ale tutaj chłopaki nie starają się.
cztery pięć?
No tutaj trzeba wysoko wygrywać z takimi zespołami to. To taki trening niedzielny, a nie mecz.
Czemu obstawiasz cztery pięć?
Nie, to, ale jak się skończy?
To jaki wynik jest teraz według ciebie?
trzy zero.
<laughs>
Skończy się osiem.
To czemu liczysz, i, że będą przeciwnicy tutaj strzelać?
Czemu będą strzelać?
cztery pięć? No to co to za wynik?
A, że cztery pięć, że cztery albo pięć bramek, proszę. Nie ma tak, nie, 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 nie.
Aha, no i to zmienia postać rzeczy.
Komplet kibiców dzisiaj na trybunach.
Zaraz się zrozumiemy. Wierni kibice.
Belfeldia B S S dwa.
Kamil zawsze był.
Piękny odbiór Łukasza Taciucha. Łukasz Taciuch sam na sam położył bramkarza i kończy.
Jak panowie, zgodnie z oczekiwaniami? Spodziewaliście się?
Tak miało być, zgodnie z planem wszystko.
Pogoda, pogoda ładna, wynik dobry, ale super, więc niedziela będzie udana.
Troszkę za mało tych goli, ale
Tak.
Czyste konto z tyłu.
Teraz, teraz możemy tylko się wykąpać, piwko, zimno.
tak, zasłużony odpoczynek.
Tak, i odpoczynek do roboty trzeba iść, kurwa.
Kto pracuje, ten pracuje.
Chuj tam, chuj tam z takim odpoczynkiem.
Ale zobacz, jaki będziesz, ale jak, ale, ale zobacz,
My jesteśmy białymi ludźmi, nie pracujemy.
No właśnie, niestety, kurwa.
ale zobacz Marcin, jaki będziesz miał humor w robocie.